Cześć, jest dzisiaj z nami C M F Phone dwa Pro. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Z tego też i to mnóstwo, to jest dla mnie wielkie, wielkie, wielkie zaskoczenie. Oprócz tego jest też strona internetowa, który smartfon kropka p l, gdzie wrzucam testy, rankingi, jakieś ciekawe newsy. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia. Nasz dzisiejszy bohater. Używam go od jakichś dwóch tygodni i powiem Wam tak. To jest dla mnie największe zaskoczenie w tym roku. Ja wiem, że marka jest nieznana. Ja wiem, że ona się wywodzi z Nothing, jest powiązana z Nothing i to jest taka tańsza odnoga Nothing. W związku z czym, ponieważ samo Nothing nie jest drogie, no to C M F by Nothing, skoro to jest tańsza odnoga, no to telefony muszą być tańsze. Ile on kosztuje? Ja po jakichś półtora tygodnia używania tego telefonu oceniałem go na jakieś tysiąc pięćset, a biorąc pod uwagę to, że to jest tania marka, no to mówię, dobrze, no to może tysiąc trzysta złotych ten telefon będzie kosztował. I teraz uwaga, ile on kosztuje. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli tysiąc złotych bez złotówki. To jest moim zdaniem w tym momencie najlepsza oferta na rynku, biorąc pod uwagę stosunek cena-jakość, czy jakość-cena, jak zwał, tak zwał. Za tysiaka gdzie indziej nic takiego nie dostaniecie. To jest telefon, który działa świetnie, to jest telefon, który robi fantastyczne zdjęcia, naprawdę, jak na swoją półkę cenową. Jakbym miał wydać dwa tysiące na ten telefon za takie zdjęcia, to w ogóle bym nie, się nie krzywił nosem. Naprawdę jestem bardzo, bardzo zaskoczony tym telefonem. Oczywiście on nie może mieć wszystkiego, co mają Nothingi, dlatego żeby zjadł po prostu swoich droższych braci. Na przykład w tym momencie ten Nothing Phone trzy A, bardzo fajny telefon, pewnie jeszcze zrobię o nim jakiś film po dłuższym używaniu, ale on kosztuje tysiąc pięćset złotych. Ten telefon tysiąc złotych, no i ten nie ma tego, co ma tamten Nothing, na przykład nie ma głośników stereo, ale ma mnóstwo, mnóstwo innych zalet. Szybciutko pokażę jeszcze pudełko, żeby nie przynudzać, natomiast pudełko pokażę A, bo nigdy pudełka tej firmy nie rozpakowywałem, a B, bo ono nie jest takie, jakby to powiedzieć, głupie, w sensie, że jednak tam kilka rzeczy mamy, których w innych telefonach nie mamy, bo jak sobie tutaj, o, wszystko nam się rozleciało.
Jak sobie tutaj to wyjmiemy, to tak. Mamy kabelek z dwóch stron U S B C, mamy instrukcję obsługi i tutaj mamy szpileczkę. Szpileczkę mamy w kolorze pomarańczowym. W ogóle ten telefon jest też w kolorze pomarańczowym. Ja dostałem do testów w kolorze zielonym. A, jest ładny, ale ten pomarańczowy jest po prostu prześliczny. A tutaj na górze jest, otwórz się, o, tutaj jest etui. I to jest też miły dodatek. Etui przeźroczyste silikonowe, czyli telefon nam się nie popsuje, jak nam upadnie, aczkolwiek ja nosiłem ten telefon bez etui, bo on po prostu mi się podoba. O, to tyle tytułem wstępu. Sprzątam bałagan, opowiadam o telefonie. Zaczynamy od budowy. Telefon waży sto osiemdziesiąt pięć gramów. Jest dosyć duży, albo jest duży, tak? No tutaj nie ma co ukrywać, ale tak jak mówię, sto osiemdziesiąt pięć gramów, czyli nie jest ciężki. Oczywiście dlatego, że nie jest z materiałów szlachetnych, tylko tutaj z boku mamy tworzywo i tutaj też z tyłu w mojej wersji kolorystycznej zielonej, tak jak już mówiłem, są cztery wersje, jest czarna, jest prześliczna, pomarańczowa, no i jest też taka zielona, czwartej nie pamiętam, chyba biała, ale nie chcę skłamać. Matowa, nie zbiera odcisków palców, jest ładna, tak? Jest ładna, ale pomarańczowa skradła, mówiąc szczerze, moje serce. Budowa jest, jakby to powiedzieć, dziwna, tak? W sensie, że ten telefon na pewno się wyróżnia. Kilka osób pytało się, a co to za telefon, jak fajnie, śmiesznie wygląda. To, co ważne, to to, że te trzy obiektywy mają sens. To nie są obiektywy bez sensu, sztuka dla sztuki, tylko każdy z nich to jest obiektyw główny, szeroki kąt i obiektyw tele. Każdy z nich ma sens i naprawdę każdy z nich się sprawdza. Tutaj mamy takie śrubki, nie mam zielonego pojęcia po co, natomiast mamy też możliwość dokupienia różnych rzeczy do tego telefonu, które być może, nie wiem, się jakoś montują. To jest podstawka z portfelem, to są na przykład jakieś nakładki tutaj na obiektyw. No zresztą sobie zobaczcie, tak to wygląda. No, ciekawa oferta, budowa jest ok, te boki są płaskie, ale tutaj z tyłu delikatnie zakrzywione, w związku z czym, tak jak już mówiłem, nosiłem ten telefon bez etui i bardzo wygodnie mi się go używało. Co my mamy tutaj dalej? Na dole mamy wejście na dwie tacki SIM, ale uwaga, to jest dobra wiadomość dla wszystkich, którzy tęsknią za smartfonami z kartą pamięci. Tak, mamy tutaj możliwość zainstalowania karty pamięci. Wtedy jeden SIM i jedna karta pamięci z drugiej strony. Brawo. U S B C, głośnik. No i tutaj jest ta oszczędność w stosunku do Nothingów, dlatego że głośnik jest jeden, w związku z czym ten telefon no, na słuchawkach gra bardzo fajnie, natomiast na głośniku zewnętrznym jednym gra tak.
Więc nie jest najgłośniejszy, to jest jedna rzecz. No i druga rzecz, łatwo stosunkowo go przytłumić. Jak coś oglądamy sobie w ten sposób, no to trzeba uważać, żeby tutaj palca nie trzymać, bo wtedy dźwięk z tego głośnika nam ucieknie. Ja oglądałem tutaj na tym telefonie sporo rzeczy na YouTubie, ale za każdym razem podłączałem sobie słuchawki i ze słuchawkami nie mam najmniejszego problemu. Coś my tutaj mamy Jabry, bardzo ładnie słychać. Tutaj żadnych zastrzeżeń nie zgłaszam. Tutaj na prawym boku, no więc tak, mamy to samo, co mamy w Nothingach, czyli ten taki przycisk do notatek głosowych. Być może kiedyś firmy, firma doda tego coś więcej, ale póki co to się nazywa, już pokazuję, o, Essential Space. No i jak sobie to naciśniemy, to tutaj możemy sobie dodać notatkę, która się nam zapisze w przestrzeni, a w tej przestrzeni, o, to tak wygląda. Tutaj ją mamy nagraną i też jest od razu wyświetlone tłumaczenie. No akurat tutaj dosyć nietrafne to tłumaczenie, w sensie po polsku, tak? No ale nie do końca jest tak, jak mówiłem, ale w sensie nie, nie to, co mówiłem, ale jest, tak? Na początku ten przycisk troszeczkę mi przeszkadzał, natomiast po używaniu tego telefonu przez prawie dwa tygodnie w zasadzie się przyzwyczaiłem. Na początku tak samo w tych Nothingach też robiłem tak dosyć często, że jak chciałem wyłączyć telefon, to naciskałem tutaj, teraz już nie. Teraz widzę, że są dwa przyciski. Dobrze, przyciskam tym na górze i już mi to jakoś weszło w palec, weszło w nawyk, także no jasne, wolałbym, żeby było, był jeden przycisk, ale są dwa. Tak jak mówię, tutaj ten przycisk do wyłączania telefonu, tutaj nic, no i w związku z tym, że tutaj mamy dwa przyciski, to tutaj z tej strony mamy regulację głośności, czyli z drugiej strony. W sumie budowa telefonu mi się podoba, bo telefon jest oryginalny, jest jakiś i na pewno się wyróżnia. Jedziemy teraz z przodem, czyli jedziemy z wyświetlaczem. Tutaj nie ma specjalnych oszczędności, bo wyświetlacz to AMOLED, przekątna sześć siedemdziesiąt siedem, pokryty szkłem Panda Glass. Jest tak samo od razu, nie wiem, czy to będzie widać, może tak, tutaj na kamerce do selfie. Jest od razu naklejona folia ochronna, dobrej jakości, więc tutaj nic nie ruszam, wszystko jest ok. Rozdzielczość Full H D plus, odświeżanie do stu dwudziestu, ale nie oczywiście nie jeden sto dwadzieścia, tylko sześćdziesiąt sto dwadzieścia, albo przeskakiwanie pomiędzy tymi tymi częstotliwościami. Jasność maksymalna tysiąc trzysta nitów na dworze, tak producent podaje, i trzy tysiące w piku, a taka zwykła to jest osiemset nitów, typowa jasność. I w pomieszczeniu wszystko jest ok, na dworze w mocnym słońcu, no to widać, że to nie jest jasność. Nie wiem, skąd się wzięła, skąd się wzięły te trzy tysiące, bo jak mam inne telefony, które <laughs> używam równolegle z tym, flagowe, no to tam ta jasność jest podbijana na maksa, tak, Xiaomi piętnaście, swojego Pixela dziewięć Pro X L tutaj używałem i tam lepiej widać niż tutaj. Także tutaj oceniałbym to w okolicach tych ośmiuset, tysiąc trzysta. Widać, ładnie wszystko widać, ale tutaj to nie jest flagowa wartość jasności na dworze, no ale i tak płaski wyświetlacz, rameczki są równe z każdej strony, naprawdę nie narzekam w tym budżecie, a pokażę jeszcze, co tutaj mamy. To jest tak, poziom jasności, automatyczna jasność e, mogłaby troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę bardziej dynamicznie działać, w sensie szybciej. Już sobie przestawimy, żeby nam cały czas nie wygasał wyświetlacz, ciemny motyw, tutaj mamy kolory żywe, standardowe, no to ja mam na żywe, tu jest kontrast przy tekstach, wyświetlacz H D R, wygaszacz ekranu, ekran, ekran blokady i tutaj mamy Always on Display. I to jest też fajna rzecz, dlatego że po pierwsze, że jest to Always on Display i możemy je sobie ustawić, na przykład ja mam tutaj według harmonogramu, czyli od siódmej do dwudziestej trzeciej, ale można tak samo sobie ustawić tak, żeby kliknąć, aby wyświetlić, jak ktoś nie chce, jak Always on Display jest mu niepotrzebny i nie chce, żeby mu to zżerało baterię. Działa dwukrotne uderzenie w celu wygaszenia, a włączenia nie trzeba podnieść telefon. O! No i jest czytnik linii papilarnych optyczny, nie ultradźwiękowy, tylko optyczny, w tym budżecie to wiadomo, ale on i tak jest ok. Troszeczkę dłużej tam przytrzymujemy palec, ale on jest pewny. Fajna wibracja, nie jakaś może flagowa, ale jak na <laughs> taki budżet, no to bardzo przyjemna. Odblokowanie twarzy, znaczy odblokowanie wyświetlacza twarzą też jest. No, więc tutaj naprawdę wszystko jest ok, tutaj nie mam zastrzeżeń. Działanie i oprogramowanie. Mamy tutaj Mediateka Dimensity siedem tysięcy trzysta Pro pięć G. Mi się Antutu Benchmark jakoś nie udało zrobić, bo za każdym razem jak usiłowałem zainstalować, Test, to mi wyskakuje o coś takiego, ale, ale inni zrobili. W związku z czym bardzo dziękujemy Wojtkowi Piechockiemu z G S M Online, który zrobił Antutu, jemu się udało i wyszło mu, proszę bardzo, ile tu mamy? sześćset sześćdziesiąt sześć, sześć sześć sześć, to tak diabolicznie trochę, tysięcy punktów. No to jest średnia półka i z takimi wynikami są sprzedawane smartfony dużo, dużo drożej też. Więc tutaj nie narzekam, no a wszystko bardzo ładnie tutaj chodzi. Wejdźmy sobie na przykład na moją stronę, który smartfon kropka p l. Ładnie wchodzi, ładnie się przewija. No, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Wszystko w tym telefonie działało bardzo ładnie i działa bardzo ładnie. Mam tutaj swoją jedną z dwóch kart, tak? Powiedzmy, że kiedyś służbową, a teraz prywatną numer dwa. E, działa pięć G w cyklu mieszanym cały czas tutaj działałem, czyli Wi-Fi w domu, pięć G na dworze. Voice over Wi-Fi, Voice over L T E też działa. Też nie ma najmniejszego problemu. G P S świetnie, N F C. To jest ważna rzecz, bo N F C tutaj jest. Teraz <laughs> N F C jest i działa też bardzo dobrze. W tym pierwszym C M F by Nothing nie było N F C. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Tutaj już tego problemu nie ma. Producent naprawił błąd. N F C jest, czyli płacimy tym telefonem zbliżeniowo, tak jak każdym innym telefonem. O G P S-ie już mówiłem. Jakość rozmów telefonicznych też jest bez zarzutu. No także do działania w cenie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć czy tysiąc złotych, no to złego słowa tutaj nie powiem. I od razu szybciutko oprogramowanie. Trzy lata aktualizacji systemu, sześć lat poprawek bezpieczeństwa, więc naprawdę jest spoko moim zdaniem jak za takie pieniądze. Android piętnaście, no i nakładka Nothing, niech będzie C M F, gdzie możemy sobie wybrać pakiet ikon, gdzie możemy sobie stworzyć na przykład tapetę za pomocą sztucznej inteligencji. Tutaj sobie dostosowujemy wszystko, kolory, pakiet ikon, układ. O, tutaj mamy wróć więcej tapet i na przykład sobie możemy utworzyć jakąś tapetę. Zresztą sobie utwórzmy, żebyście zobaczyli, jak to wygląda.
No i na przykład taka tapeta może być. Ja zresztą tą tapetę, którą mam w tym momencie na wyświetlaczu, też mam utworzoną przez A I. A z rzeczy takich istotnych, no to na przykład jak sobie wejdziemy tutaj, przyciśniemy ten pasek na dole, no to mamy, oczywiście to jest googlowskie, ale mamy tłumaczenie, mamy o, zakreślenie, żeby wyszukać. No więc nie ma tego za dużo, ale moim zdaniem jest optymalnie, jest to, z czego ja na przykład korzystam i tutaj dla mnie wszystko jest ok. No to teraz jedziemy z tym, z czym, co jest moim największym zaskoczeniem w tym telefonie, czyli z optyką i z jakością zdjęć. Obiektyw główny pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiemdziesiąt osiem, elektroniczna stabilizacja obrazu, nie ma optycznej. Obiektyw tele pięćdziesiąt megapikseli, światło dwa osiem i szeroki kąt osiem megapikseli, światło dwa dwa, z przodu mamy szesnaście megapikseli. Aplikacja jest taka sama jak w Nothingach, czyli ona jest taka stylizowana no, na iPhony, tak? Nie ma się tutaj co oszukiwać, tak mi się wydaje. Portret, zdjęcie, wideo, tam był tryb nocny, tutaj więcej, zwolnione tempo, szeroki kąt, tryb poklatkowy i tryb ekspert. Natomiast no, oczywiście to, co jest ważne, to jest jakość zdjęć i ta jakość zdjęć w tym telefonie mnie tutaj bardzo, bardzo zaskoczyła. Tym telefonem wykonałem mnóstwo zdjęć. Ok, miałem zazwyczaj ładną pogodę, no ale to nie moja wina, tak wyszło. To, na co zwróciłem uwagę. To tak, po pierwsze bardzo dobre łapanie ostrości na poruszających się obiektach. Tutaj pies, tutaj pies, czyli to nie są obiekty, które się nie ruszają. To są obiekty, tutaj pies biegnie, tak? Zawsze, za każdym razem, jak robiłem zdjęcie psa, proszę bardzo, kot, który tutaj przylazł do ogródka, jak byłem na świętach, on też się ruszył, tak? Zawsze te zdjęcia wychodzą ostre. To widać fajnie w postprodukcji, kiedy um, włączamy sobie galerię, przez chwileczkę jeszcze ten obraz się tam mieli i nagle troszeczkę się przesuwa, tak? Myśleliśmy, że mamy to na zdjęciu, troszeczkę jest co innego, ale ten obraz jest ostry. Ten obraz jest naprawdę bardzo fajny. No, jestem zaskoczony tym. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, obiektyw tele. Obiektyw tele, który robi nam zdjęcia, znaczy oczywiście przybliża, tak, dwudziestokrotne powiększenie, ale tak samo tym obiektywem tele są realizowane zdjęcia portretowe. No i zobaczcie, a tutaj jeszcze pokażę te pieski, które się bawiły. No i no widzicie, no, to są naprawdę fajne zdjęcia. To są <laughs> ostre zdjęcia. Obiektyw tele. Typ portretowy to jest główny, no i później mamy już te ogniskowe realizowane obiektywem tele. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda.
Naprawdę jestem zaskoczony tym, że w tak tanim telefonie udało się zrobić tak fajne, tak ładne zdjęcia. Możemy sobie tutaj w trybie portretowym wymyślać jakieś różne, są cztery ustawienia rozmycia, no ale wiadomo, że najładniej wygląda tak. Oczywiście to rozmycie też można sobie regulować. Za każdym razem, tak, pod słońce, proszę bardzo. Znaczy tutaj ciężkie były warunki. Zdjęciami portretowymi jestem w tym telefonie zachwycony, bo one wyglądają po prostu bardzo, bardzo ładnie. Zobaczcie, tutaj byłem na jakiejś konferencji, pan bynajmniej nie stał, tylko się mówił. Nie mam ani jednego zdjęcia, które byłoby nieostre. To jest zdjęcie robione tym obiektywem tele z dwukrotnym przybliżeniem. Za każdym razem wszystko jest ładnie, pięknie. Jak za tysiąc złotych nie mam żadnych, najmniejszych nawet uwag do tego telefonu. Proszę bardzo, ilość szczegółów jest w porządku. Wszystko tu ładnie wygląda. Tryb nocny to jest fajna sprawa, dlatego że mamy tam osobny tryb nocny, ale tak samo z automatu się włącza nam tryb nocny, w związku z czym no, za każdym razem to naświetlanie jest dłuższe. Te zdjęcia są w zasadzie identyczne, tak? Czy w trybie nocnym, czy nie w trybie nocnym są ok. Filmy. Filmy też są dużym zaskoczeniem jak dla mnie, bo jest bardzo ładna stabilizacja, chociaż nie ma optycznej stabilizacji, ale ta elektroniczna bardzo fajnie to robi. No zresztą już nie gadam, oglądajcie i oceniajcie.
jeden, dwa, trzy, witam. Zaczynamy od wideo w cztery K. Samolot leci, w sensie ląduje na Okęciu, a ja jestem na rowerze, delikatnie. W cztery K, jak widzicie, możemy przechodzić pomiędzy obiektywem głównym a tele. Natomiast szeroki kąt nie, w szerokim kącie musimy zejść do Full H D. O, tak jak w tym momencie, czyli jesteśmy na szerokim kącie, obiektywie głównym i obiektywie tele. Nie mam pojęcia, jak jest z głosem. Może być ciężko, bo jadę na rowerze, w związku z czym wiecie, pęd wiatru, oszałamiająca prędkość i tak dalej. Ale i tak, o, przetrzepało mnie. Ale i tak obraz wygląda w porządku. Dzień dobry i tu jeszcze jest kamerka do selfie. Full H D. Ładne widoczki, ładna pogoda, słoneczko. Tylko zimno. Miało być ciepło, a jest czternaście stopni. Także trzeba się rozgrzać. Pedałuję dalej.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. pięć tysięcy miliamperogodzin w tym starym jeszcze standardzie, jeżeli się nie mylę. trzydziestotrzywatowe ładowanie przewodowe, pięciowatowe ładowanie przewodowe zwrotne, jakby ktoś chciał. Telefon ładowałem jakąś mocniejszą ładowarką, godzinkę potrzebuję, żeby się naładować, natomiast rozładowywanie jest powolne, w sensie, że ten telefon mi wytrzymywał do dwóch dni na jednym ładowaniu przy robieniu dużej ilości zdjęć w cyklu mieszanym, czyli pięć G Wi-Fi, więc naprawdę bardzo dobry wynik. Tutaj na baterię nie będę narzekał, bo nie ma na co. Bateria tu jest bardzo solidna. Czyli co ja sobie myślę o tym telefonie? Właściciel Nothinga, właściciel C M F to jest Carl Pei, czyli gość, który kiedyś, kiedyś wiele lat temu wymyślił i założył OnePlusa i on wie, jak robić Tanie, dobre telefony i to widać w tym telefonie. Naprawdę to jest tani, bardzo, bardzo, bardzo dobry telefon, który, no wiadomo, że musi mieć jakieś oszczędności, żeby nie kanibalizować swojej droższej marki. W tym budżecie muszą być jakieś oszczędności, ale naprawdę, gdyby ktoś powiedział, że ten telefon kosztuje tysiąc pięćset złotych, w ogóle bym się nie skrzywił, dajemy za niego tysiaka, a wiadomo, że można poczekać i na pewno za czas jakiś ten telefon będzie jeszcze tańszy. Więc za takie pieniądze moim zdaniem nic lepszego nie znajdziemy. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona albo jakiegoś innego urządzenia. Na razie, hej, cześć!